Ja kiedyś, jak byłem młodszy, jak byłem nastolatkiem, to nie lubiłem na takie imprezy chodzić. Dzień dobry. Jesteśmy po weselu. Jest godzina 12:20 i sobie chillujemy. Dziś jeszcze będą poprawiny, na które się wybieramy. Takie nieoficjalne poprawiny, ale będziemy tam na poprawinach. Jeżeli nam się uda, to jeszcze odwiedzimy jedno miejsce, ale to powiem, jeżeli się to faktycznie uda. Zresztą zobaczycie. A teraz siedzimy tutaj z Martyną w jej pokoiku. Oglądaliśmy album ze zdjęciami, które Martyna robi z całego liceum, więc bardzo fajna sprawa. Jeszcze ładnie to zrobiła, bo sobie wszystko podpisuje, dodaje jakieś takie graficzki, sama rysuje, więc mega spoko. Teraz gadaliśmy o takim pomyśle, który Martyna zrobiła ze swoimi koleżankami, to znaczy o filmie. Nagrały film, co będzie za 5 lat od dzisiaj, jak sobie wyobrażają siebie. Martyna teraz skończyła liceum, więc to jest taki spoko moment, żeby coś takiego nagrać i właśnie to będziemy oglądać.
Hej, jestem Martyna i mam 18 lat i 10 miesięcy.
Właśnie jest 15:52. O 16:00 mamy być na poprawinach, czyli mamy już 7 minut 20 sekund. Jedzie się tam jakieś 10 minut czy 15. A Martyna w tym momencie, jak już jest kompletnie ubrana, powiedziała, że musi jednak zmienić spodnie.
A może założę tą bluzkę i marynarkę? Piękne korytno. No, harta.
Walka o miejsca. Szukamy chociaż jednego jakiegoś skrawka trawy lub chodnika, ale jest ciężko.
Wszędzie ludzie wyjeżdżają.
I tu nawet ktoś komuś macha, jedź panie do przodu z takim sygnałem. No i teraz niespodzianka dnia. Jedziemy obejrzeć koncert na żywo Baciar. Baciary na żywo. Cieszysz się?
Bardzo się cieszę.
Jesteśmy na Dniach Fałkowa, w miejscowości Fałków, niedaleko Przedborza. No i specjalnie się urwaliśmy wcześniej
Z poprawin wesela.
z poprawin wesela, żeby tu być. Już słychać. Słyszycie to?
Czujecie to? Czujecie to?
Piękny dworek.
W takich miasteczkach jak tutaj, na przykład w Fałkowie, u nas w Przedborzu i w innych w ogóle tu w okolicy, to i praktycznie co tydzień jest jakieś dni Fałkowa, dni Przedborza i tak dalej. I ja kiedyś, jak byłem młodszy, jak byłem nastolatkiem, to nie lubiłem na takie imprezy chodzić. Wydawało mi się wieśniackie <laughs> i wstyd mi było tam się pokazywać. Ale teraz po wielu latach, jak mieszkam w dużym mieście, w Krakowie, to z takim sentymentem przychodzę na takie wydarzenia tutaj, bo ten klimat takiego wydarzenia jest ciekawy, jest taki swojski, ludzie się tak bardziej naturalnie bawią, jest jakoś tak, nie wiem, mam takie wrażenie, że jest tak bardziej rodzinnie, spokojnie, nie wiem czy spokojnie, ludzie chodzą z piwkami i tak dalej, więc jest fajnie. I chyba nikt z dużego miasta, kto się zawsze wychowywał w dużym mieście, nie doświadczył czegoś takiego, bo no nie ma takiego wydarzenia, nie wiem, w Krakowie, nie ma Dni Krakowa jako takich, które miałyby taki vibe jak tutaj. Zwykle tu występuje jakiś taki artysta Kojarzony bardziej ze wsią, disco polo albo coś takiego, właśnie ten Baciary. W tamtym roku był Zenek, właśnie też tutaj byłem nawet, w tym roku Baciary.
Raperzy też przyjeżdżają na różne dni, tak chciałam zaznaczyć.
<laughs> Właśnie, raperzy też przyjeżdżają na dni. Martyna była na dniach Radomska, tak?
Tak.
I na dniach gdzie?
Kleszczowa.
Kleszczowa, tam byli inni artyści, na przykład była Julia Żugaj. Więc nie tylko disco polo. Więc klimat jest fajny. Polecam odwiedzić, nawet tak, żeby sobie zobaczyć, jak to jest na takich małych miasteczkach polskich, na takich wioskach.
A ja sobie kupiłam łańcuszek.
Jesteśmy pod wielkimi kasztanami. Piękniusio. Takie wydarzenia też są fajne, bo one organizowane są przez te lokalne społeczności. Czyli tutaj na przykład sobie chodziliśmy, był jakiś stragan z, nie znam tych wszystkich miejscowości, z Małogosza chyba, z Fałkowa, z jakiejś Rozprzy, z Czermna, czyli takich innych pobliskich miasteczek. Zwykle te miasteczka, wioski mają jakieś swoje małe społeczności. OSP albo koło gospodyń wiejskich, gdzie tam ludzie właśnie z takich miasteczek albo wiosek się spotykają, razem czas spędzają.
Założyłem drugą.
Coś przygotowują na takie wydarzenie, albo jakieś jedzenie, albo jakieś inne atrakcje i później wystawiają się tutaj i można tam sobie coś kupić, można coś zobaczyć. Ma to bardzo fajny vibe, bo mi w dużym mieście właśnie czegoś takiego brakuje. Ja mieszkam na dosyć dużym osiedlu, które jest generalnie wygodne i ładne i miłe, ale brakuje mi tam właśnie takiej małej społeczności, jak tutaj jest. Jakby tam był taki festyn przed moim blokiem dla tylko mieszkańców tego bloku, to byłoby super. To jest oczywiście raczej niemożliwe, ale w takich właśnie miejscach jak tutaj bardzo fajnie czuć, bardzo dobrze czuć ten taki rodzinny klimat, że wszyscy są razem. To jest. Jakby tam był taki festyn przed moim blokiem dla tylko mieszkańców tego bloku, to byłoby. A tutaj piękny kościół. Może obczajmy go z boku, z przodu.
Tak.
Jak ten kwiatek był zerwany i mama Roszpunki wypiła wywar z niego, dlatego Roszpunka przeżyła.
Jak już tutaj jesteśmy, to sobie zwiedzamy okolice. O, jakie ładne miejsce. Piękne przejście. Ale z tego, co Martyna oceniła, to chyba się idzie do domu księdza, czyli do...
Do plebanii?
Tak, albo na plebanie chyba się sobie się mówi.
No, plebanii.
Tak więc jak już tutaj jesteśmy, postanowiliśmy z Martyną troszeczkę pospacerować po okolicy i podziwiamy roślinność.
Remonty porobić, trochę tutaj zadbać o wygląd, o architekturę tutaj, tak?
Jak najbardziej. Trzeba dbać.
No.
Odkrywamy kolejne fajne miejsca. Dom Ludowy. Jakieś po prostu chyba muzeum tutaj się odbywa. Podsumowanie wycieczki do Fałkowa.
Cool. Podoba mi się Fałków.
Cool.
Baciary też spoko.
Polecamy.
<laughs>
Baciary spoko, Fałków bardzo ładny. Jesteśmy tutaj godzinę 35, więc nie za długo.
No, coś takiego. <laughs>
Nie jest to zbyt obiektywne, ale takie właśnie miało być.